Cześć kochani, witajcie. To jest ja. Znowu ja. Dzisiaj jedę po złomik. Pokażę wam, ile to, to co mam, jaki mam sprzęcik dzisiaj. Mamy na sprzęcik, jak widzimy, wszystko jest, baterie zapasowe to. Więc taki mam sprzęcik, a tu dzisiaj mam taki złom, który właśnie spotkałem po drodze. Właśnie tutaj w lasie. Metalowa ta puszeczka, takie tam widzicie. A gdzie mam to, no to, co mam do odbioru? To ramę, a tam taką blachę widzimy, która właśnie też mam do, do, do odbioru. No i widzicie, złom jest. Tniemy i na złomisko jedziemy. Widzimy jeszcze znalazłem po drodze suszarkę i tyle puszeczek. Widzicie, w takim miejscu na skarpach jest sporo aluminium. Chyba dziś sprzedam aluminium, pewnie, pewnie będzie że dwa kilo, bo dwa kilo będzie. Więc do roboty mamy tu blachy. Idziemy. Do dziury włożę. Ci kochani, witajcie. Byłem dzisiaj na skupie złomu. Pokażę wam zaraz rachuneczek, ile tam mi wyszło. Jak mówiłem, oczywiście przekażę połowę na zabawki. To już tam potem kupię i wręczę i dzieciom z Ukrainy, rodzinie. To pokażę wam, ile dzisiaj było tego złomu.